Moi drodzy, witam Was na drugiej części z Waszymi zdrapkami, z konkursem z Waszymi zdrapkami Super 7, a przy okazji drugi dzień rywalizacji mojej z Martinką z kanału Mari Mari. Serdecznie Was do niej zapraszam, żebyście zobaczyli, jak idzie ta nasza rywalizacja. Jestem ciekawy, kto wygra. W sumie tutaj, wiecie, nie liczy się, kto wygra, liczy się fajna zabawa. Myślę, że to jest super. Tego jeszcze nie było chyba na YouTubie, <laughs> takiej rywalizacji. A kolejną rywalizację będę miał z naszą Niulą ze Szczecina. Będzie to rywalizacja Megalinie. Cała udawana paczka. Ja będę miał numer 13, a nasza Ania będzie miała numerek 12 Megalinii. 15 zdrapek z numerem 13 ja mam i 15 Niula. Serdecznie Was zapraszam. Myślę, że tak w początek maja zaczniemy. A teraz idziemy z odcinkiem z Super 7. Zaczynamy od zdrapki numer 2. Jest to właśnie Martinka Mari Mari. Trzymam za Ciebie mocno kciuki. Mamy 3, 6, 2, szukamy siódemek oczywiście, 4, 5, 8 i 9. No niestety jest pusto. Ja sobie już tutaj notuję 0 złotych, szkoda. Numer teraz 7. O, jestem ciekawy. Również jest to Martinka. Czy siódemka będzie szczęśliwa? 3, 8, 22, 6, 4, 5 i mamy siódemkę. No siódemka szczęśliwa. Mamy kolejne 2 złote. Ale fajnie, że przynajmniej coś w każdym odcinku wpada. Numer 12, Niulowy. Serdecznie Cię, Aniu, pozdrawiam. Dwunastkę ma Zdrapkomisia, kanał zdrapkowy. Serdecznie Was zapraszam do Justynki. Zobaczymy, jak się dwunastka spisze. Jestem bardzo ciekawy. 8, 6, 4, 2, 9, 5 i 3. No niestety pusto.
Dwunastka pechowa. Jestem bardzo ciekawy, jak wyjdzie ta nasza rywalizacja między Anią a mną z megaliniami. Numer 17 ma również zdrapko misia. Kolejne podejście. 2, 3, 8, 9, 6, 4 i 5. No niestety kolejny pustak do kolekcji. 0 złotych. Kolejny numerek 22 Monika S. Dziękuję Ci, Moniko, za udział. Trzymam mocno kciuki. Mamy 9, 4, 6. Mamy siódemkę, fajnie. 3. Mamy czerwoną siódemkę, fajnie. Znowu 7 złotych, czy coś więcej? 3 złote i 2 złote. No kolejna siódemka do kolekcji. Już jestem. Mamy 7 złotych w numerze 22, czyli Monika S. 7 złotych. No na razie Monika i Martinka mają największą wygraną. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Numer 27, również Monika S. No zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Mamy siódemkę czerwoną. O, fajnie. 6. Mamy czarną. 8, 4, 3 i 5. Kolejna siódemka. 4 złote. Kolejna siódemka. Uuu. Monika S, masz kolejną siódemkę. Widzicie, patrzcie, kotek się tutaj pojawił i znowu wpadają wygrane. Fajnie. Kolejna siódemka. I kolejna siódemka Moniki S. A mamy teraz numer 32. Katarzyna Malinowska. Kasiu, serdecznie dziękuję za udział. Trzymam również mocno kciuki. Mamy 2, 9, 3, 5, 6, 4 i mamy siódemkę kolejną. No jest 2 złote. Ale fajnie. Numerek 32. 2 złote. No i fajnie. Znowu coś wpadło. Numerek teraz 37. Kolejna zdrapka Martinki, Mari Mari. Serdecznie Was do niej jeszcze raz zapraszam. Zobaczcie, jak u niej idzie paczka Super 7, Super 13. A mamy siódemkę, 8, 4 i 5. A mamy 4 złote. No fajnie. Fajnie dzisiaj coś wpada. 4 złote. Okej. Kolejna wygrana.
No szał, po prostu sporo dzisiaj tych wygranych będzie. Numerek 42. Już Wam mówię, ma ten numerek Renatka K. Renatko, jeszcze raz serdecznie dziękuję za udział. Również za Ciebie trzymam mocno kciuki. Mamy 9, 3, 5, 8, 6, 4 i 2. No niestety jest pusto. Tutaj wstrzymuję oddech, bo kot mi się znowu kręci. Tutaj się boję, że statyw poleci. Numer 42. Renatka ma 0 złotych niestety, ale chyba jeszcze masz zdrapki. Na pewno masz. Numerek 47. Jest to Natko Drapiemy do Natalii. Serdecznie zapraszam na kanał. Natalia również drapie zdrapki. Dziękuję Ci za udział i również za Ciebie trzymam mocno, mocno kciuki. 4, 8, 2, 6, 9, 5 i 3. Już myślałem, że to siódemka będzie, ale niestety nie. 47, 0 złotych. Ok. Idziemy dalej. 52 numerek, Katarzyna Malinowska. Może tutaj, Kasiu, coś wpadnie. 9, 6, 2, 4, 3, 8 i 5. Niestety pusto. 0 złotych. Kolejny numerek 52. Numerek 57. Jest to oczywiście zdrapki premierowo. Do Dominiki serdecznie zapraszam na kanał. Ma kanał zdrapkowy, fajne odcineczki. Dominiko, trzymam i za Ciebie również kciuki. Dziękuję za udział. 9, 5, 3, 2, 8, 6 i 4. No niestety pusto. Numerek to był 57, 0 złotych. 62 numerek, Katarzyna Malinowska. Kolejna zdrapka twoja. Mamy tak 2, 8, 3, 6, 5, 4 i 9. Kolejny pustak. No, na początku wpadało, a teraz będzie może pustaków.
Kolejna będzie zdrapka również Katarzyny Malinowskiej. Zobaczymy, może 67 numerek będzie szczęśliwy. 3, 8, 6, 4, 5, 9 i 2. No niestety kolejny pustak. 67 numerek, 0 złotych. Dobra. 72 asystent miś, mąż naszej zdrapko misi. Trzymam za ciebie, Grzesiu, mocno kciuki. 2, 4, 6, 5, 9, 3 i 8. No kolejny pustak niestety. Niestety, niestety. To był numerek 72. A teraz Patrycja Klima będzie miała numerek 77, stała moja Wicka. Dziękuję Ci za udział w konkursie. Trzymam za Ciebie mocno kciuki. Bardzo mnie ciekawi ten numerek 77. Czy będą siódemki? 6, 3, 9, 8, 2, 4 i 5. No niestety nie ma. Szkoda. Ale Patrycja ma jeszcze zdrapki, więc wszystko również przed Tobą. Numerek 82, też jest to asystent nasz, mąż z zdrapką misi. 82, 2, 3, 6, 4, 9, 8 i 5. Same czerwone, ale nie ma siódemek. Szkoda. 0 złotych. Dobra. 80 teraz 7. Tym razem jest to zdrapko misia dla odmiany. Szukamy tych siódemek. No jeszcze coś powinno wpaść. 8, 3 jest siódemka. Fajnie. 4, 2, 5. No i dziewiątka. A siódemka nam daje zawrotne 2 złote. Dobra, muszę sobie zanotować. Mamy 2 złote. Ok. Daję do wygranych. No dzisiaj jest sporo tych wygranych. Jeszcze nie kończymy. Mamy numerek 92. Monika S. Dziękuję Ci za udział. Trzymam za Ciebie mocno kciuki. 3, 9, 5, 8, 6, 2 i 4. No niestety pusto.
Niestety pusto. Dobra, to był 92 numerek. Tak jest, jest 0 złotych. Dobra. No i ostatnia na dzisiaj zdrapka, 97. Również zdrapko misia. Mamy siódemkę czarną, fajnie. 5, 9, 4. Szkoda, że tak całej zdrapki nie dali. 8, 3 i 2. No kolejne 2 złote, ale jest do puli. Fajnie. Dobra. Skończyliśmy na dzisiaj. Dzisiaj jest no więcej wygranych niż ostatnio. Fajnie powpadało. Mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 zdrapek wygrało. Na 20 to nawet nieźle. I tak, tutaj mamy 2 złote A, już jest, już. Tylko mnie tutaj troszeczkę kot ugryzł, bo chciałem go odsunąć. Tak się dzisiaj kręci coś. Poluje. Siódemka jest Mari Mari, 2 złote. 22 należy do Moniki Esz. Mamy tutaj 22, mamy tutaj 7 złotych. 27 to jest Monika Esz, również 7 złotych, fajnie. 2 złote mamy 32 Katarzyna Malinowska. 4 złote w numerze 37 Mari Mari. No i 2 złote w numerze 87 mamy zdrapkomisia. No i chyba ta ostatnia też należy do zdrapkomisi, numer 97, tak jest, 2 złote. No to teraz przeliczymy, ile dzisiaj wpadło. 2. Tutaj jest 2, to jest 4, tutaj jest 2, tu jest 4, to jest 8. Tutaj mamy dwójkę, czyli jest 10. Tutaj mamy siódemkę, czyli jest 17. Tutaj mamy dwójkę, czyli jest 19. I tutaj mamy siódemkę, czyli to jest 20. A moja matematyka 7, 14, 16, 20, 22, 24, 26 zł. Tak jest. Mamy plus 6 zł na odcinku. No fajnie, fajnie wyszło dzisiaj. Zobaczymy, jak dalej pójdzie. Mam nadzieję, że jeszcze coś fajnego wpadnie. Zapraszam już Was na kolejne odcinki. Na razie, cześć.